Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Przeżywamy dziś piątek, kolejny dzień Adwentu. Zapraszam do wysłuchania rozważań z cyklu Słowo Ciałem. W dzisiejszej Ewangelii widzimy, bracia i siostry, tą scenę, kiedy Jezus, wychodząc z domu dostojnika, czyli przełożonego synagogi, któremu wskrzesił właśnie córkę, wraca do domu i spotykają go dwaj niewidomi. Niewidomi, którzy krzyczą za nim: Jezusie, synu Dawida, ulituj się nad nami. I przeciekawa sprawa, Pan Jezus zdaje się z tego fragmentu, jakby ich ignoruje, zupełnie nie wypełnia ich e, prośby, nie zwraca nawet na nich uwagi, przynajmniej nic o tym nie jest napisane. Dopiero kiedy wszedł do domu, mówi ewangelista, e, zapytał się ich tym kluczowym pytaniem: czy wierzycie, że mogę to uczynić? Oni odpowiadają twierdząco i dopiero wtedy Pan Jezus dokonuje cudu, uzdrawia ich. Ale przez całą drogę, kiedy pewnie tych dwóch ludzi w niebogłosy krzyczało, wołało, chciało jakoś zwrócić Pana Jezusa uwagę na siebie, Jezus zdaje się jakby ignorował ich. Nikt z nas chyba nie lubi być ignorowanym, nikt nie lubi być traktowanym jak powietrze. A jeśli robi to jeszcze w dodatku Bóg, wielu z nas zniechęciłoby się momentalnie. I tutaj, bracia i siostry, mamy obraz naszej modlitwy. I jak szybko się zniechęcam? Czy naprawdę potrafię z pokorą uznać, że trzeba czasu, trzeba wytrwałości i Jezus wcale mnie nie ignoruje, ale gdzieś tam po prostu próbuje moją wiarę. I na końcu tej próby są Jego słowa: bądź uzdrowiony, spełnię co chcesz, widzę Twoją wiarę. Według Twojej wiary niech Ci się spełni. Wiara to proces. Nie da się e, osiągnąć pewnych rzeczy za pstryknięciem palców. Pan Jezus nas próbuje. Bracia i siostry, w naszej wierze chodzi przecież o wytrwałość. W innych sprawach, w sporcie chociażby, to wytrwali sportowcy osiągają największe sukcesy. Pamiętam ze swojego życia w szkole sportowej czy na treningach różnych, jeden, drugi, trzeci trener zawsze powtarzali, ci najlepsi trenerzy, których pamiętam do dziś, powtarzali jedno. Masz zostawić na boisku krew, pot. Masz tam zostawić całego siebie. Jeśli przegrasz mecz, nie szkodzi, ale jeśli nie będziesz walczył, to jesteś przegrany. Trochę tak jest w naszej wierze. My mamy walczyć do końca, mamy prosić, nie ustawać, wytrwale wołać do Pana. Dlatego dziś proponuję, bracia i siostry, dla Ciebie i dla mnie takie wyzwanie. Spróbuj sobie uświadomić tą rzecz, którą już odpuściłeś. Tą sprawę, którą uznałeś, że Jezus jest już przegrana. I spróbuj dziś kolejny, może setny, może tysięczny raz zawołać o tą sprawę do Jezusa. Powiedz Mu ją, opowiedz Mu o niej z wiarą, że On w końcu Cię wysłucha. Wytrwałość ocali wasze życie. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.